Witam wszystkich bardzo serdecznie. Witam naszych seniorów, ale także mieszkańców Bemowa i w całej Warszawy. Spotykamy się dzisiaj w Bemowskim Centrum Kultury, by za pomocą łączy internetowych wysłuchać i obejrzeć solowego koncertu online Kuby Sienkiewicza, artysty, kompozytora muzyki, chociażby do takich filmów jak Killer czy Killerów Dwóch.
Z wykształcenia lekarz neurolog, posiadający stopień doktora nauk medycznych. Pracuje w Akademii Medycznej w Warszawie, pierwszy Wydział Lekarski z oddziałem stomatologicznym.
Kochani, serdecznie zapraszamy!
Serdecznie zapraszamy!
Dzień dobry. Witam Państwa. Rzeczywiście nazywam się Kuba Sienkiewicz i jestem polskim narodowym piosenkarzem rozrywkowym. To jest ważna informacja, bo jeżeli ktoś włączył mnie przez pomyłkę, na przykład chciał obejrzeć wiadomości TVP albo jakieś fajne reklamy, no to może być zawiedziony. Ja oczywiście zapraszam wszystkich do pozostania, ale to się może skończyć wizytą u neurologa. Proszę Państwa, jesteśmy w okresie, w którym wiele spraw się kończy. Na przykład rok szkolny, epidemia, mam nadzieję, kampania wyborcza też, mam nadzieję, się kończy. Więc może dobrze będzie zacząć mój program piosenką ułożoną na koniec PRL-u. Już ponad 30 lat temu takie były źródła tego utworu. 4 czerwca 89, koniec epoki, a dalsze losy piosenki fatalne. Utwór skończył jako nagranie odtwarzane w lokalach około 3 nad ranem po to, żeby wygonić do domu niedobitków imprezy.
To już jest koniec, nie ma już nic, jesteśmy wolni, możemy iść. To już jest koniec, możemy iść, jesteśmy wolni, bo nie ma już nic. Robaczek w swej dziurce jak docent za biurkiem i pszczółka na kwiatkach, jak kontrol w tramwajach, tak dłubie i gmera, napisze, wymyśli, obejdzie wokoło, zabrudzi, wyczyści i krzaczek przy drodze i brat przy maszynie, jak noga w skarpecie, sprzedawca w kantynie. Kamyczek na polu i strażnik na straży, lodówka wciąż ziębi, kuchenka wciąż parzy. A po co, a po co tak dłubie i dłubie, a za co, a za co tak myśli i skubie? I tak się przykłada i mówi z ekranu i bredzi latami wieczorem i rano. To już jest koniec, nie ma już nic, jesteśmy wolni, możemy iść. To już jest koniec, możemy iść, jesteśmy wolni, bo nie ma już nic, nie ma już nic, nie ma już nic, nie ma już nic. W ten sposób piosenkę finałową mamy z głowy już. A ja chciałbym zwrócić Państwa uwagę, że mają Państwo przed sobą artystę odmrożonego. Ja się przyznam bez bicia, że występowałem już 5 czerwca na żywo przed widownią w Łomiankach. Sanepid nie zdążył przyjechać, udało się. Ale trzeba przyznać, że artysta odmrożony to w ogóle nie jest przyjemny widok. Prawda? To jest taki artysta odgrzewany, można powiedzieć, albo inaczej, odgrzebany. Czasami się artystów odgrzebuje i to się wtedy nazywa comeback. No ale Sztuka i piosenka ratują zdrowie i życie i znamy wszyscy takie przypadki, dlatego wykonam teraz coś ułożonego specjalnie na Hot 16 Challenge. Powiedzą Państwo zapewne, że ścigam się z pewnym prezydentem i oczywiście mają Państwo rację. Patrz, jak młody doktor wstaje, jadą już tramwaje. Koty nadstawiają uszy, pędzą autobusy. W dobrym zdrowiu czy w chorobie, co ja dzisiaj zrobię? W dzień radości lub rozpaczy zaraz się zobaczy. Zobacz, kandydatka wstaje, radio już nadaje. Słychać kroki coraz szybsze, ręcznik ciało wytrze. W dobrym zdrowiu czy w chorobie, co ja dzisiaj zrobię? W dzień radości lub rozpaczy zaraz się zobaczy. Może kto powie, to nie odkrycie, takie jest teraz życie. Może kto powie, to nie odkrycie, to jest normalne życie. Oto nowy klient idzie i już jest po wstydzie. Z każdej strony lecą słowa, klei się rozmowa. Jakie ma to dziś znaczenie, jeśli nic nie zmienię? W dzień radości lub rozpaczy zaraz się zobaczy. A gdy idzie nowa miłość, było to, co było. Kiedy jest już tu i wszędzie, będzie to, co będzie. Jakie ma to dziś znaczenie, jeśli nic nie zmienię? W dzień radości lub rozpaczy zaraz się zobaczy. Może kto powie, to nie odkrycie, takie jest teraz życie. Może kto powie, to nie odkrycie, to jest normalne życie. Ja się cieszę, proszę Państwa, że już na widowni nie macie tych masek na twarzy, bo przez te maski to słychać było tylko takie buczenie zamulone, nie słychać było wyraźnie komentarzy. Ja oczywiście podejrzewałem, że są złośliwe natychmiast, a w ogóle przez te maski to nie wiadomo było, ilu ludzi i kto przyszedł na koncert.
Z rękawiczkami ten sam problem. Komentarze na forum niewyraźne. Takie są skutki pisania w rękawiczkach. Co chwilę jakieś literówki. Wszystko nie tak. No i oklasków też nie było słychać przez te rękawiczki, tylko taki odgłos, jakby się ktoś w czoło pukał, prawda? A teraz już nie ma rękawiczek i oklaski są normalne. Artysta ciężko pracuje i są owacje. Proszę Państwa, mamy jeszcze wiosnę, więc wykonam teraz jesienną balladę o ludzkiej samotności, obojętności i wielkich budowlach. Wsiada do autobusu człowiek z liściem na głowie, nikt go nie poratuje, nikt mu nic nie powie, tylko się każdy gapi, tylko się każdy gapi, nic. Siedzi w autobusie człowiek z liściem na głowie, o liściu w swych szarych włosach nieprędko się dowie, tylko się w okno gapi, tylko się w okno gapi, nic. Uważaj, to nie chmury, to pałac kultury, liście lecą z drzew, liście lecą z drzew. I tak siedzi w autobusie człowiek z liściem na głowie, nikt go nie poratuje, nikt mu nic nie powie, tylko się każdy gapi, tylko się każdy gapi, nic. Wsiadł drugi, podobny nad człowiekiem się zlitował, tamten się pogłaskał w główkę, liścia sobie schował, bo ja mówi jestem z lasu, bo ja mówi jestem z lasu już. Uważaj, to nie chmury, to pałac kultury. Liście lecą z drzew, liście lecą z drzew. Wsiadł drugi, podobny nad człowiekiem się zlitował, tamten się pogłaskał w główkę, liścia sobie schował, bo ja mówi jestem z lasu, bo ja mówi jestem z lasu już. Uważaj, to nie chmury, to pałac kultury. Liście lecą z drzew, liście lecą z drzew. O, dziękuję.